Jak odnowili ten pomnik. Jeszcze odnawiają. Na biało.
Zrób nam zdjęcie.
Robię właśnie.
Od góry do dołu.
Odnawiają jeszcze.
No, pierwszy raz widzę, że...
To jest umrzeć za ojczyznę.
Chodź tu bliżej na ten. Żeby wyszedł. Zawiercie i ten napis, żeby był blisko.
Tak.
Chodź, to ja zrobię zdjęcie.
To misia mnie nakręci. Też gdzieś w domu mieszkać.
Rodzinka w komplecie. No wreszcie.
Dobra.
Już, co myśli?
Pomyślmy.
Tak.
Cześć ciotka.
Jak się masz?
Twój. Cześć dziadek.
Napisali na ten kawałek.
Jak ja się urodziłem, to on umarł w 43.
No, 14 czerwca.
Tak, a ja się w listopadzie parę miesięcy.
Zupełnie jak Paweł, historia się powtórzyła.
O.
Paweł.
Ciotka Baśka. Żyła 72 lata, też se pożyła fajnie.
72, no.
Masz zieloną? Zieloną chyba, nie?
Takaś jakaś oliwkowa. Nie ma tu gdzie wody? A to nie ma co tak szczotką przetrzyć.
Tak szczotką samą. To będziesz wodą moczyła.
Nie mocz, weź na sucho. Lilka, popatrz się.
Pierwsze jest w chwili.
Druga to nie jest dla mnie babka żadna. Obca baba.
No ale ta ciotka Felka jest.
No to tam.
No.
No popatrz się, Lila.
Sprzątamy dziadkowi i cioci Basi.
Tu jest gąbka nawet, jakbyś chciała.
Ale sucha to co mi z tym.
Bajce, bajce, ciubajce, ciubajce.
Ciubajka. No, przyjechała i pojechała raz, dwa.
No, to se wsiadała w pociągu, przyjechała.
Ona se lubiła jeździć.
Ofertała się, bo tak jej pasiło. Zośka, popatrz się.
Przyjechała, nie było nikogo, chlas, pojechała z powrotem. Przyjeżdża za jakiś czas.
Ona lubiła jeździć, bo poznawała w pociągu różnych ludzi.
No,
Tak.
Było bardzo dobrze, a teraz polikwidowali tylko auta i w pociągach było bardzo dobrze, bo się ludzie
a co miała siedzieć sama w domu?
Odsuń się.
i poznawali się i wszystko. Te małżeństw było z pociągi.
Biedroneczkę zrobiła. Co w ogóle to są takie dziwne?
A po co tu woda na sztucznych kwiatki?
A bo ona się napadała.
A?
No.
66 lat temu.
A skąd ty miałaś szczotkę i szmatkę?
Albo se przywiezła ze sobą. No, zorganizowana ciotka.
Dziadek, ciotka, ciocia Basia, żyjemy. Ciociu Basiu, Ciubajka, żyjemy.
Ciubajka.
Czekaj, czekaj.
Jeszcze żyjemy, Ciubajka, żyjemy jeszcze.
Someśmy.
No weźmy. Ja teraz.
Się trzeba Włodka pytać.
On chyba zażenił Krakowa, on jest dysponentem.
A jak nie, to se dziadka weźmiemy do Krakowa. Co wy na to?
Drogo kosztuje.
No, ekshumacja by kosztowała, a po drugie to
Ekshumacja 2000.
A to co to jest 2000?
dziadek by się chyba obraził, bo tu się urodził. To
A weźmiemy sobie wszystkich w jedną urnę i złożymy.
w cmentarzu. Chodź tu, stań
Lucyś. Będziemy se razem
na cmentarzu my są, w Zawierciu.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Idziecie.
Najstarsza to środka.
Będziemy stały jak te słupy.
Bo się to wszystko nagrywa.
Aha, i muszę ci powiedzieć, jak Pańci strony. Czy z wujka czy z pańci strony?
Ta naszej prababki, no.
Aha, siostra trochę.
Zaraz tam spróbujemy odczytać, co tam pisze.
W. Wojtyniów.
Tak, Wojtynia, jej syn, to był adiutantem u Piłsudskiego.
Rodziny Wojtyniów.
Wojtynia się nazywa.
To cholera nie będzie.
Spróbujemy tam odczytać. Kim jest? Balbina. Cholera wie, co tam pisze.
Spróbuję to wciskać.
Kawałeczek.
Zdjęcie było, ale wypadło.
Tam jaki baldachim zrobili.
Czapkę niewidkę.
Tu też domagały leżą.
Nie felka.
Trzeba by to, nie wiem, odmalować, posmarować.
Tylko to szkoda, żeby to zaszło, wiesz, bo już potem nie będzie wiadomo.
Ktoś tam próbował odmalować.
No jest. To musi konserwator.
Chodź, zrobimy ci zdjęcie.
Daj to ci wam zrobię, stańcie. To musi konserwator zrobić.
Trzęsie ci się.
Tak, kupowałam jej wszystko, najlepsze rzeczy wystawiają.
Gorące.
No i się oswoiła bo u was, bo ona była dzika, taka bała się.
Gorąco. Tak, trzyma. Dzika. A jak ją chciałam złapać, to piszczała jak cholera macie. Kurwa, mordę drzesz.
Ui, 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 ui.
A wiesz, co ja jej robiłem?
No.
Mazepę. Taki ten, kurwo ty.
Nic nie mówiła, cieszyła się.
No.
Ja przynosiłam ją do Jurka, tak trzymałam i mówię, teraz pan ci Mazepę zrobi.
I dla gorący.
I mi się wita na pysk.
I ona czekała.
To zdrowie wasze.
Uważaj, jak ci do torebki naleje.
Tylko ludzie się patrzą, nie będę.
Zdrowie wasze, gardło nasze.
A co się przejmujesz, cyganie też tak robią.
Musiała pić, co się przejmuje. Szkło się męczy.
Zdrowie.
Cygańska rodzina nie są.
Nie, bo...
Ale dobre.
Dobre?
Mhm. Chcesz skosztować?
Próbuję jak babcia.
Nie chcę.
Próbuję jak babcia.
Ja zagrałem na trąbie.
Nie chcę, złapię smaki i co?
A co, jesteś samochodem?
Tak.
Smaki ojciec złapie.
No bo przecież stamtąd się wydostać z zadupia to nie takie proste.
Proszę.
To nie ten.
Misiaczek to z autem.
Na zdrowie.
Ten?
No ja tak, bo ja to No.
Mamusiu, to są kwiatki z
No to
A ty jesteś samochodem.
Zawiercia.
babciu.
I choinka z rodaków.
No.
Kto mi pije za mnie?
No. Tak jest.
Kazikowi daj.
Jakby to babcia powiedziała, pierwszorzędne.
Pierwszorzędne. Panciko, no to przecież tradycja, świecka tradycja musi być.
Pierwszorzędny. Pierwszorzędny.
Świeża świecka tradycja musi być podtrzymana.
A misiaczek możesz potrzymać, chociaż to ci zrobimy zdjęcie.
To daj mnie trochę na dnie.
Możesz sobie łyka wziąć, to jest wino takie.
No już ci dam, tylko zdrowie, panciu.
Zrób mu zdjęcie Cyśka.
No.
Daj mu kieliszek chociaż, żeby było, że nie pije.
Kieliszka spokojnie.
Piwo po godzinie można jechać, tak powiedział
O. Czekaj, ci zrobię fotę.
Spróbuj sobie, bo jest.
profesor Mózgowiec.
Babcia, dobrześ to wykombinowała. Normalnie wszystko to twoja wina.
Tak.
Z dziadkiem oczywiście.
Pancia by teraz powiedziała, to tak kątem oka i
Dobry.
Jak my jeszcze byli ostatnio w szpitalu, to jeszcze tak przyzeksowała na mnie kątem oka, bo mówię, przecież ten dowód osobisty trzeba wymienić.
No to masz kątem oka.
Nie będzie żadnego wymiany dowodu żadnego.
Nie będę płaciła.
Już się nagrywa.
To się kręci?
Tak.
No. Nie będę płaciła za żaden dowód osobisty, bo nie wiadomo, jak długo pożyję.
<laughs> No.
No i wyszło.
Ale jak tyś się zaczepała z dowodem?
Ja?
No nie.
No wtedy, nie pamiętasz?
O, jak powiedziałam, wymień dowód panci, rany boskie, co się
Nie.
Przez telefon oczywiście.
działo?
No, aż dokładnie mówili później, że trzęsienie ziemi.
Nie było.
No jasne, bo ja byłam przez pancinkę ustawiona, że nie wolno.
Nie no, to trzeba dopić do końca, to nie możemy wracać z tym, ciotko, co to za lata były?
Dominika jeszcze przyjdzie.
Ale to przychodzi późno ten tak.
Jeszcze dojedzie, to jeszcze się tu...
Ona nie pije, bo ona potem nogi ma.
No, to dziecko zrobili.
No ale to jest na zdrowie.
No, dziecko będzie na gazie chodzić.
Sorry,
Co zrobić? Co zrobić, jak pancia miała takie życzenie?
No. Jak ten dziecko będzie też wpadnie w trans.
Powiedzieć, że mamy orzeszki w miodziku.
Lada moment beznadzieja będzie.
Miodzik jak gumelajs.
Masz beznadzieję.
Daj tą, to ja zapalę, bo mam zapałki.
A po co by
No.
Ale może mi się uda.
No chciałem, żeby beznadzieję.
Już dzwoniłem i odbierała.
No odbierze, zobacz.
Jak jedzie, to co będzie odbierał?
Ale ona jest tramwajem przecież, a nie samochodem.
Ale można jej wziąć i powiedzieć, żeby jechała wreszcie.
Szóstką. Szóstką.
O, tak będzie ładnie, kolorowo.
Z dzieckiem się toczy?
To może tam?
Cyśka.
Nie, tu.
Nie, nie, Piotr został dzieckiem.
Kwiatki pancia ma takie. Takie.
No to miała komórka
Zawiercia.
Zawiercia.
beznadziejnego.
Zawierciański.
Kwiatki, kwiatki mamusiu z Zawiercia.
Zawiercia.
Jakie zawierciarki są.
I nawet
Chociaż tam jest taki
I chłop podobno do jeziora wjechał.
I można jechać
równy, wiesz, ten, ale to skoki takie się zdarzają.
Ale kiedyś mówili, że widać było tam tabliczkę zrobione przez kosmitów.
No pewnie widać.
Laptopy są dobre, ale te GPS-y to już wariują.
GPS-y wariują się, wyprowadzą do lasu gdzieś.
To miś ma dobrego.
Ale nie o to chodzi, przecież one już nie będą chyba działać w ogóle.
Już nie działają.
To miś ma dobrego laptopa.
Bo ten głupi satelita,
Ja też.
Ja mam zawsze najlepsze laptopy, ja mam.
Najlepsze laptopy w
tam była taka sytuacja, że
Po
Polsce.
Amerykanie
prostu ja mam specjalny laptop, którego nigdzie nie takiego
Ja mam drugi ojca na w Polsce nie do odrzucenia.
Czy
laptopa mam najlepszego, fantastycznego laptopa i takiego laptopa,
na bazie amerykańskiej
ekspert Ogi to potwierdza?
jakiego ja mam, to nikt nie ma takiego laptopa. Ekspert Ogi ma beznadziejnego laptopa, zresztą sam o nim coś powie.
Ja mam beznadziejnego laptopa.
A.
oni będą konserwować i wysyłać tam baterie do tego ładować.
BN. To jest typ BN 2009. Beznadziejny laptop.
Ja tu babcince przyniosłam zielony zniczyk, bo babcinka lubi zielony.
O, tu, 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 zieloniutny.
Robi piłek głupie.
A tu masz od babci.
Babcinka polewa.
A, no tak.
No, przecież babcinka by była.
Jak żeby było inaczej.
Słyszałam, że małe już staje.
Małe staje.
Ja słyszę.
No widzisz?
Masakra. Stoi już. Lezie, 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 tak do pazury wbija.
A zawsze.
Już nie ma ryjówki?
Nie, ryjówka jest teraz po domu, ryjówka. Pazury wbija, muszę obciąć pazury, żeby nie wbijało.
No mały wampirek.
Staje.
No, no. I zapuszcza żurawia.
Jak?
Kiwaczek.
Papugę odstawia.
Tak robi małe. Zdrówko babci.
Ale nie raczkuje już.
No to raczkować też raczkuje.
Jak to nie?
No przecież norkowca robi.
Raczkuje.
Tarzanie po ziemi?
Froteruje elegancko. Jakby trzeba było na święta, to ja mogę wypożyczyć.
No to przecież po mamusi.
No, filce jej przypiąć
Po mamusi.
Tylko do brzucha fice elegancko jedzie.
jedzie.
Po mamusi to ma.
Tak.
Czy mamusia to samo robiła, tarzanie Starowiślnej po
Po podłodze, no.
Tarzanie, pełzanie.
podłodze.
Drodzy rodzice.
Patrzą ludzie.
Się patrzy.
Siedzą na grobie i piją.
A bo my są cygany, Żydy i co kto
A myśmy coś co innego robili, wiesz?
No
chce.
Myśmy z Pawłem robili mośpił.
jesteśmy tygiel.
I też było.
A co? Zdziwieni?
Bo to jeszcze krzyżowy ci
Ja moim
Ty to
spadł.
zdaniem ci co w Meksyku co robią, super
namierz jeszcze to Bukrant, czy jest.
To mnie to weź.
mają obrzędy.
Może tam, nie, może
Co robią?
Tam,
tam więcej danych jest.
Przynoszą jedzenia, picia,
posłuchaj, jasne, że jest.
I imprezują
ponieważ
To wszystkie
tam.
duchy schodzą w
widać. Wszystkie groby możesz
Ale czy tam opisane
tym dniu
Nie, nie
więcej?
21 schodzą duchy i żywią
opisane jest, tylko widać, bo ja najeżdżam na
A,
się zapachami i smakami.
cmentarz i patrzę po alejkach.
I to, czego oni się nie jedzą, to ty zjadasz, no nie?
to muszę tam dzisiaj pokazać, jak się to nazywa ten?
Więc przychodzisz z żarciem ze wszystkich, całe rodziny przychodzą na groby i imprezują sobie, elegancko.
A to przyjdę do was, to wam powiem.
Muzykę, mają gitarki, grają sobie na gitarkach.
To.
I ten, w Meksyku tak mają. I
No, było gdzieś.
Tak, na wesoło, a co?
bardzo dobrze mają. Na wesoło. Dzieci z kościotrupami latają, wszystko robią, tam,
Orkiestry przychodzą.
No więc właśnie, mnie by się też podobało,
produkują kościotrupy. Chleby.
Przychodzą orkiestry.
żeby mi zagrali na pogrzebie melodię, którą ja lubię, a nie
I piją likier na
No to
jakieś
kościach.
bardzo cię proszę, cię zapisz.
smutasy. Ja
Co lepiej jest,
To jest ładna ta tuja.
myślę, że zrobiła lepiej.
Tak.
Zobacz, jaka ta tuja jest ładna.
Palce na to ciało także
O, jaka jest ładna tuja.
ale już chodzą.
Oryginal.
Teraz.
A tu twój dziadek leży jeszcze, Dominika. Twój dziadek tam leży.
No ja wiem, pan dziadek Kornecki, możemy go też nawiedzić. Pan Jezus ma wystające oko.
Mazeza Superman.
No bo on też miał.
No też miał.
Nie widziałam lepszego takiego Jezusa.
Zezowatego Jezusa musimy zobaczyć.
On jest sadownik.
No, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź
Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Wujku, proszę nie ziewać, tylko się modlić.
Odpuść nam nasze winy, jako i odpuszczamy naszym winowajcom.
Amen.
Amen.
Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
I nie wódź nas
Amen.
Alleluja, alleluja, alleluja,
Alleluja. Alleluja.
Alleluja. Ale selula, ale selula.
A celula, a celula.
Lula. I lulaj se, Józeczku.
A co się zrobiła?
Bo dziurkę robiłam w ziemi.
O!
No, wieczne
Zrób zdjęcie palca, jak zrobiła dziurkę.
Ja się patrzę.
odpoczywanie racz mu dać, Panie.
Tym palcem robiłam dziurkę w ziemi.
Światłość wiekuista niechaj. Wieczne odpoczywanie racz.
I chodzisz już wreszcie.
Chodź do dziadka Korneckiego.
Do dziadka Korneckiego chodźcie zobaczyć.
Nie trzeba cukru, bo jest słodki akurat.
Ale tamto, to jest nowe, nie jest słodkie, spróbuj pani Misia.
Rzeczywiście.
No, to podkisło, ale ono jest zdrowie.
A jak grąbno, jak poszło pięknie.
Muszę chleb kupić, bo nie mam chleba.
Nie masz chleba, a ile ci trzeba?
A chociaż już wreszcie.
Tyle?
Rusoj się.
A Rusos się, czy
To ci dam
A orzeszek jeszcze bo mi zostawiam.
się nie...
No, gdzie będziesz chodzić?
Rusos się, czy się nie Rusos.
Ten mi wróci.
Kot.
Chodź, Bosiu.
Kicia, pokaż się.
Dżetka, Dżetunia.
Idzie tam do nich na chwilę.
Pokaż się, durnowaty pies.
Mama już 40 przyjdzie.
Durnowaty pies.
Durnowaty pies.
Zamknij drzwi.
Durny.
Gdzie? Co chcesz? Co chcesz?
Co chcesz? Cóż chcesz?
Żarcie jest, wszystko jest, psi nos, tak. Pilnuj!
Pilnować tu.
Pilnuj tu.
Siedzi pies w domu.
Pilnuj, tu masz, tu.
Siedzi pies w domu.
Tu, proszę.
Siedzi pies w domu. Tu siedzi pies.
Tu jest, tu, proszę, tu.
Tu siedzi, o, jest pomalowane.
Tak, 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 tak. Proszę teraz zrobić mi o tak, tak, tak.
Tak, jest tu pies, wyłazi z tyłu.
Tak, tak, tak.
Przełazi tu.
Jeszcze raz tak, z tamtej strony.
Jeszcze raz tu pies.
Tak, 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 tak.
Pies wyłazi dookoła, włazi.
Tak, tak, a teraz pani będzie, o tak, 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 ojejku, jejku, tak, tak, tak.
Ojej, jej, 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 jej.
A teraz pancia będzie tak, o tak, i będzie mieć ogon pani, tak.
Ajajaj. O Boże, Boże, Boże.
O, jest pancia z ogonem.
Pancia ma z ogonem. Jest zgubienie doszczętne.
Tak, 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 tak.
Boskie. Boskie święte.
No tak, już, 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 wracaj tu, tu, tu wracamy nigdzie, tu pilnujemy, tu, tu pilnuj domku, proszę.
Już, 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 już. Tu, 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 tu. Tu, tu pilnujemy domku. Tu.
Tak mu uprałem, no to ciotka mówi, no to mu wróć pieniądze. Ja mówię,
No to jest byk.
Jest byk jak byk.
Widzicie?
A te też tu, czy jeszcze gdzieś? Te.
co?
Te.
Te to tu.
Też to tu. No to tu im trzeba zacząć, nie?
To tu, to tam, to tu, to tu, to.
Aż palce się pokrył.
Tam jest.
O, jest zielonka.
No i mazak.
To może zróbmy tak.
Mazak jeszcze, że napiszę, bo nie
No, o właśnie.
Bo kiedyś przyrządów nie było.
Misia ma mazak. Misia mazak.
Napisz złodzieju, złodzieju strzeż się.
Strzeż się.
Napisz Kazimierz, a tu Helena.
Kwatera piąta. Złodzieju, proszę wnieść opłatę za ukradzenie.
Mu obraz dać piękny, to jeszcze mnie pierdzieliła.
To widział.
A ja powiedziałam ciotce tak, no a cóż kiedy miał dzwonić do cioci? Cóż ciocia taka dziwna.
No, ale to
To stara panna, no, można powiedzieć, bo dzieci nie miała. No to nie biał Pawła strasznie.
To co, do niej zadzwoniłem?
Tak, no nie.
no, jest to.
Tak, bo babka była z tych.
Nie wiedzą, kiedy się Józef urodził, to jest 54.
Bo babka była z Rozpądu.
Bo nie pisali, był taki na Zawierciu też nie piszą, kiedy się urodził, tylko kiedy umarł, ile miał lat.
No, no. Babka była z Rozpądu. To była Anieli siostra. A dziadek
5 lata dłużej.
był z tego, a dziadek był tam właśnie z Laskowej. Był bardzo dobrym człowiekiem, w ogóle był bardzo zaradny. Uciekł ze wsi, wiesz jak to uciekł.
Nawet spokój ich duszom, nawet nie ma napisane, ile babka miała.
50 ileś miała. Babka umarła, dlatego na ten. Babka umarła, się przeziębiła, bo było zawsze się,
No 7 marca 43, a nie chybi.
no, przeziębiła się, no i ten, i dostała zapalenie.